Przyszedłem w nocy do mamusi i chciałem się przytulić, ale ta zapaliła światło i wyszli z tatusiem do innego pokoju. Moja mama chyba nie lubi, jak przeszkadzam jej spać. Mam problemy ze spaniem. Jak mamusia czytała mi bajki na dobranoc, było lepiej. Ale teraz przestała. Chyba mnie nie lubi. Może zrobiłem coś nie tak. Kiedyś była zła na tatusia, jak zapomniał o ich rocznicy. Pamiętam, że wtedy płakała. Ostatnio mamusia dużo płacze. W nocy zszedłem do kuchni i bawiłem się z naszym psem, Baczem. Bacz mnie lubi, a ja lubię Bacza. Bacz jest wielkim owczarkiem niemieckim. Czuję się przy nim bezpieczny. Lubię, jak Bacz śpi w moim pokoju i pilnuje, żeby nic nie wyszło spod łóżka. Zawsze jak do niego przychodzę, macha ogonem i przybiega się przywitać. Teraz też wstał, szczeknął parę razy i do mnie podbiegł. Mamusia z tatusiem mówili ostatnio, że trzeba zabrać go do weterynarza. Nie wiem, o co im chodzi. Bacz zachowuje się przecież w porządku. Kopałem małą piłkę, a mój pies łapał ją w zęby, a potem przynosił z powrotem do mnie. Czasami udaje mi się rzucać piłką, czasami jakoś wypada mi z rąk. Tata przyszedł po paru minutach, złapał za obrożę Bacza i wyrzucił go na zewnątrz. Prosiłem go, żeby tego nie robił, ale mnie zignorował. Usiadłem na kanapie i włączyłem sobie telewizor, ale za chwilę znowu pojawił się tata i go wyłączył. Nie wiem, czemu to robi, przecież jestem grzeczny. Siedziałem na kanapie sam przez parę godzin, potem wróciłem do pokoju rodziców i patrzyłem, jak śpią. Mama przez sen ściskała w ręku mojego misia. Musiała mi go zabrać z pokoju. Potem znowu cichutko chodziłem po domu. Nie chciałem, żeby tata mnie usłyszał. Pewnie by wstał i kazał mi iść spać. Kiedyś bałem się wychodzić w nocy z łóżka. Teraz przestałem. Myślałem przez chwilę, żeby wyjść z domu i iść do Bacza. Pewnie boi się sam spać w budzie w nocy. Zostałem jednak w domu. Musiałbym przejść koło basenu. Boję się basenu. Utopiłem się w nim miesiąc temu. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału mysterytv Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.